W Radomiu kwitną już grusze. E, już kwitną od początku tygodnia, czyli od poniedziałku. Dzisiaj mamy czwartek. Wielki czwartek, jutro Wielki Piątek. No i zakwitły też wcześniej niż zazwyczaj. A tam gdzieś dalej odzywa się modraszka. Jest tu też śpiewająca bogatka. Pleszki niedługo powinny przylecieć, zresztą już przyleciały, w niektórych miejscach w Radomiu je słychać. No a tutaj e, chyba najpiękniejsze moje drzewo, oprócz wiśni i czereśni. Czereśnie też już kwitną. E, no niedługo też sady zakwitną w Grójeckim. Już zakwitły, także polecam taką wędrówkę w okolice Warki. Przyjemne z pożytecznym można połączyć. Możecie pojechać do Muzeum Puławskiego. Tam naprawdę fajnie odpocząć, przespacerować się, a wszystko w anturażu kwitnących sadów, a na południe płynąca Pilica. Naprawdę warto, polecam.